W 1895 roku Stanisław Toporski, młody ksiądz z parafii Świętej Barbary w Warszawie, odwiedzając swoich podopiecznych, zauważył zniknięcie małego chłopca. Okazało się, że matka z biedy sprzedała syna rewirowemu policjantowi rosyjskiemu. Poszukując dziecka, ksiądz Toporski trafił na ślad organizacji, której celem było rusyfikowanie młodych Polaków. Po 100 latach, dzięki Muzeum Historii Polski, dzieje te odkryli i spisali chłopcy z Barskiej. Kim są i jaką rolę w ich życiu odegrał ksiądz Toporski? Oto odpowiedź.
Problem rusyfikacji polega nie tylko na rusyfikacji języka. Polegał również na tym, że to była kompleksowa zupełnie akcja ograniczania szkół, ograniczania, obniżania poziomu. W zamierzeniu była taka, żeby nie mieć Polaków, którzy są poddanymi cara, imperatora, tylko żeby z Polaków stworzyć Rosjan. Zrusyfikować kulturę i ludzi. Dwa bardzo ważne czynniki, które wpłynęły na to, że Polska przetrwała. Po pierwsze, piękna tradycja i przekonanie, które się uformowało już w końcu XVIII wieku, że dzięki oświacie naród można odbudować i kulturę przechować.
Podczas gdy Polska była pod zaborami, ten dom już stał. Tu się wychowywali mali chłopcy, którzy pochodzili z ubogich rodzin, często z ulicy byli zgarniani i przyjmowani do tego domu jak do własnego rodzinnego domu. Mój pobyt w tym ośrodku wiąże się z konfliktem z prawem, ze szkołą, nie chodzę do szkoły,
Niektórzy z nas tam kradli, czy jakieś kradzieże takie przestępstwa, prawda?
hodowla marihuany.
Konkurs Odważmy się być wolnymi został zorganizowany przez Muzeum Historii Polski i dotyczył bohaterów z okresu zaborów, którzy czy to walką, czy to jakąś pracą organiczną przyczynili się do odzyskania przez Polskę niepodległości w 1918 roku.
I konkurs polegał na tym, że grupy młodzieży licealnej bądź też gimnazjalnej tworzyły prace na temat lokalnych bohaterów, którzy mieli jakąś właśnie ważną rolę historyczną do odegrania.
Konkurs zmusza ich do sięgnięcia do wszelkiego rodzaju źródeł, jakie mogli oni znaleźć, gdziekolwiek by to było, czy w miejscowości rodzinnej fundatora tegoż domu, księdza Franciszka Toporskiego, czy w archiwum akt dawnych.
Ksiądz Toporski był o niewiele starszy od nas, miał 23 lata, gdy przyjął święcenia kapłańskie. Właśnie tutaj posługiwał. Chodząc tymi ulicami, pomagał ludziom potrzebującym.
Jesteśmy na Marszałkowskiej 59, tutaj ksiądz Toporski odwiedzał starszą kobietę z dzieckiem. Opiekował się nią, dbał o nią, troszczył się o nią. Pewnego dnia, kiedy po raz kolejny odwiedził mieszkającą tu kobietę, zauważył, że nie było już chłopca. Od dozorcy dowiedział się, że sprzedała go rosyjskiemu policjantowi za 5 rubli. Ksiądz Toporski wpadł na trop rosyjskiej organizacji, która skupowała polskie dzieci i wychowywali je w kulturze rosyjskiej.
Był to bardzo trudny czas, czas, kiedy kraj nasz znajdował się pod zaborem i aby nie dopuścić do rusyfikacji tych dzieci, próbował za wszelką cenę właśnie gromadzić tych najbardziej potrzebujących z rodzin najuboższych, tych, którzy rzeczywiście potrzebowali tej pomocy, aby stworzyć im warunki dogodne do tego, aby ten ich start w to życie dorosłe był takim właściwym startem.
Rosjanie nie mieli jasnego poglądu, co zrobić z Polakami. Były dwa nurty. Jeden, dawać Polakom odrobinę luzu, przyciągać, i drugi, ograniczać i trzymać mocno pod butem. Po powstaniu styczniowym wziął górę ten drugi. Nie wolno było mówić po polsku, nie wolno było czytać polskiej literatury. Jeżeli złapano, no to były albo karcer, chłosta, wyrzucenie ze szkoły z wilczym biletem, niedopuszczenie do matury na przykład. Od 1879 roku do 1897 Kuratorem okręgu, czyli właściwie panem oświaty polskiej, był Aleksander Apuchtin, który wsławił się prześladowaniami studentów i bardzo rygorystycznym, brutalnym traktowaniem uczniów. Wtedy, kiedy były jakiekolwiek, prawda, formy przeciwdziałania czy nieposłuszeństwa obowiązującym przepisom. Jeżeli w szkole prywatnej złapano nauczanie języka polskiego, historii, takiemu właścicielowi odbierano prawo prowadzenia szkoły. W związku z tym, no, co robili Polacy? Przede wszystkim przekupywali tych inspektorów i tych, którzy powinni pilnować, i w gruncie rzeczy ten cały nurt takiego tajnego nauczania poza kółkami samokształceniowymi płynął w pensjach na przykład kobiecych, w pensjach żeńskich, w ten sposób, że na lekcjach rysunków czy robót ręcznych, czy powiedzmy tym podobnych, prowadzono przedmioty, które były zakazane i prowadzono je po polsku.
Ksiądz Toporski początkowo miał dwie sieroty ze sobą, ale z czasem, wiadomo, chłopców zaczęło przybywać. No i z czasem było ich coraz więcej i ksiądz Toporski wychowywał ich.
Poprzez religię, języki przedmiotowe, język polski, matematyka, różne rzeczy, wykształcenie, wpają w nich to, czego na ulicy by nie dostali. Miłość.
Walczył o to, aby polskość nie zginęła.
W osobie księdza Franciszka Toporskiego mogli zauważyć kogoś takiego, kto podał tą pomocną dłoń młodemu człowiekowi, odnosząc to do samych siebie, i przekładając to na to, czego sami doświadczają na co dzień.
Tutaj właśnie spoczął ksiądz Franciszek Toporski, założyciel naszego domu na Barskiej. Jest to zbiorowa mogiła, już tutaj razem z nim około 50 innych księży parafialnych.
Z osób żyjących w czasach teraźniejszych księdza Franciszka Toporskiego nie zna praktycznie nikt. I odkryliśmy, okazaliśmy, przekazaliśmy światu, może nie światu, ale w jakimś stopniu w Polsce, że taka osoba istniała, żyła i prowadziła taką działalność, która istnieje do tej pory. Przechodząc obok tablicy przed domem i w samym domu, odczuwam może, nie wiem, może krzyczę dziękuję, że jestem tutaj.